Galeria Sleńdzińskich.
Konie dwóch korporacji serca, fabryka okien, nie. No, ciężki temat. Ciężki temat.
Dobry wystawę Marii Tołwińskiej Goodbye Białystok. I mimo tytułu Goodbye Białystok jest to tak naprawdę pierwsza solowa duża wystawa Marii akurat w Białymstoku, więc ten tytuł jest tutaj Dosyć przewrotny, ale oczywiście chodzi o to, że Maria Tołwińska żegna się, jak Państwo zobaczycie, z czasami dorastania, dlatego jest tu tak kolorowo, jest tak nostalgicznie i tak dużo jest nawiązań do popkultury, kreskówek, czym Maria była przesiąknięta. Więc no, jest to bardzo dobry temat na debiut dużą wystawą. Więc tak, żegnamy Białystok, witamy Marię Tołwińską, brawa.
Halo, dzień dobry, cześć. Mam na imię Maria Tołwińska i chciałabym Wam opowiedzieć nieco o tej wystawie. Nazwa Goodbye Białystok jest w pewnym sensie taka symboliczna. Ma opowiadać o tym, co tutaj można zobaczyć, o tych pracach. Białystok, który pokazuje, nie jest takim typowym Białymstokiem, nie pokazuje tu żadnych posągów. Są to bardziej emocjonalne ślady, które zostały we mnie po moim czasie dorastania. Um, Jest to miejsce przesiąknięte popkulturą, um, wciągnięte w taką kulturę masową. Um, Na wystawie są i obrazy, i rysunki. Um, Zarówno te i te um, opisują w pewnym sensie moje emocje, moje jakieś takie um, przemyślenia związane z tym miejscem, z czasem dorastania. Obrazy są kolorowe, a rysunki są czarno-białe, co ma też jakby um, rozdzielać w pewnym sensie um, te prace na te, które um, pokazują czas teraźniejszy i czas przeszły. Um, jest tu, przez to, że jest wiele jakichś takich nawiązań popkulturowych, to chciałabym, aby były one trochę uniwersalne dla ludzi z mojego pokolenia, żeby osoby i z Zielonej Góry, i z Wrocławia mogły się trochę z nimi utożsamić. Um, no i, i chyba to wszystko, co chciałabym powiedzieć. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania a propos konkretnych prac, to proszę podchodzić i, i pytać. Um, no i dziękuję.
To jeszcze chciałbym zaznaczyć, że oczywiście nie zrobiliśmy tej wystawy we dwójkę, tylko pracował nad tym cały zespół, dział sztuki współczesnej, także bardzo chcielibyśmy podziękować Ewie i Kasi. Brawa dla nich, są tutaj.
No i Państwo zauważyli, jak kolorowa jest ta wystawa. Wymagało to dużo pracy technicznej, więc zespołowi technicznemu, Piotrkowi, Krystianowi, Zbyszkowi, a przede wszystkim Haremu, który był tutaj z nami i był naszym wsparciem, także ja też bardzo bym chciał im serdecznie podziękować. I na końcu podziękować Państwu, że tak licznie się tutaj stawiliście na wystawę. Zapraszamy do zwiedzania na lampkę wina i tak jak Maria mówiła, można pytać się o szczegóły, a jest tego dużo, więc dziękujemy bardzo i zapraszamy.
Ja, ja też chciałabym bardzo podziękować wszystkim, którzy pomogli mi w realizacji tej wystawy, tobie i całej jakby całemu teamowi Galerii Ślendzińskich, bo um, no, nie udałoby się to. Było dużo pracy, było dużo pomysłów i wszystko wyszło perfekcyjnie.
I, I właśnie zapomniałem, przede wszystkim chciałem podziękować Marii, bo super się z nią współpracowało i rzeczywiście, jak Maria mówi, było mnóstwo pomysłów i Maria była bardzo życzliwa, otwarta i super się z tobą pracowało, także dziękuję. Dzięki, dzięki bardzo.
Dzięki, dzięki.
Zapraszamy.
To ja mam od razu takie pytanie, o co chodzi w tamtej ilustracji?
W której?
Tej, tej pszczółki coś tam Jagiellonia.
A, bo y, to jest szalik Jagiellonii y, i to są postacie z Pszczółki Mai, a jakby symbolem Jagiellonii jest pszczoła.
No. Tak. Aha. Tak. Tak.
I to miało być po prostu takie jakieś nawiązanie.
Mhm.
To jest
E,
Mhm. Mhm.
oglądam Pszczółkę Maję i
Yy, ale czekaj, czekaj, bo tam jest hasło jedna wiara, jedna miłość, nie?
tak,
Tak nie wiem, może to trochę tak prześmiewczo z nich jest, nie? Czy...
trochę tak, trochę z takim sarkazmem, ale też, ale nie z jakąś taką prześmiewczością.
<laughs> Z sarkazmem, tak, jasne. Mhm. Mhm. A to Zenek Martyniuk chyba, tak?
Tak, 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 tak.
<laughs> Czyli to takie trochę, można powiedzieć, twoje rysunki są takie trochę karykaturą, nie?
Tak, tak, no są takie ironiczne.
Z regionu. No tak, tak. Ironiczne, a taki...
Ale w pozytywny sposób.
To z czego Podlasie jest znane, jasne, jasne.
Tak.
Dobra, dzięki. <laughs>
Dziękuję.
która rządzi. Tak.